Siemanko, witamy Was w kolejnym vlogu. Jedziemy właśnie na trening. Mamy dzisiaj poniedziałek. Zostały ostatnie dni przygotowań do Mistrzostw Polski, które odbędą się w...
Piątek i sobotę. W sensie dla mnie tylko w piątek, dla Damiana i też w sobotę, bo chłopacy biegają jeszcze sztafetę klubową, a my niestety nie.
Zabieramy Was ze sobą na trening i do zobaczenia.
Jezu, moi drodzy, dzisiaj jest tak piękna pogoda na treningu, że aż chce się robić. Słoneczko świeci. No naprawdę, trening się będzie robić sam dzisiaj. Dosłownie za dwie minuty będziemy pod naszą ulubioną pierogarnią, czyli Mandu. Bardzo lubimy jeść tam pierogi. W ogóle mamy bardzo blisko z A W F-u, gdzie trenujemy, jakby do pierogarni. I bardzo często tam jemy po prostu, bo mają najlepsze pierogi, jakie kiedykolwiek w życiu jadłam, ale to nie jest reklama. <laughs> No, yy, więc jedziemy sobie zjeść bardzo dobre pierogi. Pokażemy wam, jakie sobie wybraliśmy. Ale zazwyczaj ja albo jem, w sumie we dwójkę bardzo często jemy te z pieca. Damian lubi ostre, więc on je te ostre. E, a ja jem, to jest chyba wołowina z sosem Tysiąca Wysp, ale dzisiaj mam ochotę na takie, one są fest słodkie, ale są bardzo dobre, takie z masłem orzechowym i z malinami bodajże, ale nie pamiętam. No ale w każdym bądź razie idziemy dobrze zjeść. Siedzimy już w środku. Nie było niestety tych, co ja chciałam, ale wzięłam za to inne dobre, takie w cieście czekoladowym z malinami i z białą czekoladą, więc zasłodzę się fest. I Damian też wziął jednak inne. Z wołowiną w sosie Kentucky. No i tam jest boczek i takie tam jakieś inne rzeczy, więc czekamy na nie. Już jestem tak głodna, że zaraz chyba nie wytrzymam.
Ocena y, pierogowej kolacji w Mandu. Mm, moje pierogi były spoko, ale nic specjalnego, jeśli mam być szczery. Były po prostu, no nie wiem, osiem na dziesięć.
Ja bym swoje oceniła też takie osiem i pół na dziesięć. One mi ogólnie bardzo smakują, ale są tak słodkie, że po prostu jak ja zjem już załóżmy trzy, to ja jestem już zasłodzona, ale no zjadłam oczywiście wszystkie, no nie. Kolejny dzień i znowu to samo, <laughs> czyli zabieramy was na trening, ale najpierw jedziemy na śniadanie dobre naszego ulubionego miejsca. No wczoraj ulubiona pierogarnia, dzisiaj ulubiona śniadaniownia. My ogólnie bardzo lubimy wydać pieniądze na jedzenie, także <laughs> prawda? Lubimy wydawać pieniądze na jedzenie?
<laughs> Uwielbiamy, to jest nasze ulubione zajęcie.
No. No, widzicie?
Idziemy właśnie na trening. Dzisiaj w planach chyba najlepszy trening, jaki może być, czyli szybkość, zmiany sztafetowe, dokładnie tak.
Zmiany sztafetowe.
To, co tygryski lubią najbardziej. Wrzucamy wam przebitki.
Z trenerem Maciejem Ratajczakiem, jak trener ocenia zmianę pomiędzy da, y, Piotrkiem Stojanowskim a Damianem Opuszewiczem?
Wzorowo. Jest petarda.
Czyli wygląda obiecująco.
No, zdecydowanie.
Na jaki medal trener liczy?
No, złoto.
No, prosta sprawa. O właśnie, nie, trener wypluje, bo żeby wie trener.
Tfu, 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 tfu.
No.
Wypluwam.
Aleksandro, jak twoje odczucia?
Źle. Nie mam siły już. Wstyd mi tak, bo dyszę jakby nie wiadomo ile przebiegło. A przebiegłam osiemdziesiąt metrów. Uff. No nic, no, nie wiem. Ciężko mi stwierdzić, muszę trenera zapytać. A więc tak, moi drodzy widzowie, których nie wiem, czy mam, ale załóżmy, że mam. Yy, ja już skończyłam trening. Damian jeszcze coś tam świruje. Przypomniało mu się przed chwilą, że mam, musi jeszcze zrobić siłownię, więc zaraz idziemy na siłownię. Ja zrobiłam trening. Dobry trening. E, co prawda jeszcze jest trochę rzeczy, przepraszam, że tak sobie, jeszcze jest trochę rzeczy do poprawienia. Wszystko idzie w dobrym kierunku. Rozwijam się. Tak, tego też musiałam się trochę nauczyć, żeby szukać pozytywów, ale nauczyłam się. Co prawda czasem, tak jak każdy człowiek w życiu, mam gorsze dni, ale dzisiaj mam dobry, bo świeci słońce.
Ostatnia część treningu. Na dziś hang snatch do nożyc. Halo?
Jeszcze Oshi?
Yy, tak.
Albo wodę zwykłą.
Oshi poproszę.
Dobra, okej, to...
Pa. Aleksandra poszła na chwilę do biura, do klubu zanieść dokumenty. I słuchajcie, jest tak dobra, że wracając poszła do automatu i kupiła mi Oshi. I mi się skończyło picie dzisiaj na treningu już.
Dzisiaj zabieram Was ze sobą na zakupy do galerii. Damian jest teraz u Barbera, a my sobie idziemy do galerii, bo muszę kupić po prostu najważniejszą rzecz, czyli suplej w ogóle. No i pewnie wejdę też do Zary jakieś czy coś, to tak przy okazji. Ale pokończyły mi się suple, w sensie typu wiecie, magnes, jakieś witaminy. A zaraz wyjeżdżam na te Mistrzostwa Polski. Mm, I później na te Mistrzostwa Europy i po prostu chcę to wszystko mieć. Nie wiem jak wy, ale ja nie umiem jakby chodzić po galerii, jak są wyprzedaże, bo wtedy jest po prostu, wiecie, wszystko porozrzucane po prostu. E, no bo ludzie buszują po prostu z tymi promocjami i ja <laughs> nigdy nic nie mogę znaleźć. Byłam w Zarze, nic nie znalazłam, a chciałam kupić sobie jakieś krótkie spodenki, takie wiecie, do chodzenia, takie dłuższe. Mm, no i jestem teraz w Stradivariusie i znalazłam takie, które odzwierciedlają moją duszę. <laughs> Czyli panterkowe. Są takie dłuższe, idealne wręcz. Ale y, nie wiem, czy ja je wezmę. Jeszcze muszę, muszę się poważnie zastanowić. Mam jeszcze dwie rzeczy do przymierzenia. Jakąś taką koszulę i sukienkę. Nie wiem, po co mam tą sukienkę, bo ja nie chodzę w sukienkach. W sensie jedynie kiedy chodzę w sukienkach, to na wakacjach. Ale no, we will see. Moje zakupy okazały się jednym wielkim nieporozumieniem. <laughs> Nic nie kupiłam. Jedyne, co mi wyszło, to wyszło mi to, że kupiłam suple. Czyli w sumie najważniejszą rzecz. Wracam sobie do Damiana, bo już jest po, po barberze. Zobaczymy, jak wygląda, czego ładnie obciął, ale ładnie go obcina ten, do, do którego poszedł, bo ostatnio nie było do niego terminów. Poszedł do innego. Domyślacie się, jak się to skończyło? Jaki ładny, mówiłam wam. Proszę, prezentacja. No i klasa.
sto sześćdziesiąt.
Wow. Dzisiaj Damian się ogarnia. Jutro ja idę na pazurki. Brwi już mam zrobione. Także no, trzeba być ładnym na Mistrzostwa Polski, tak? Bo co się nie nabiega, to się nawygląda, ale my i to, i to. Jest godzina prawie dwudziesta trzecia. Chciałam wam powiedzieć, że zaczęłam się pakować. Ja, bo Damian oczywiście wszystko robi zawsze na ostatnią chwilę i on pewnie jutro w nocy będzie się pakować. Ale ja i tak zaczęłam się jak na siebie późno pakować, bo ja zawsze wszystko pakuję o wiele, wiele wcześniej. I pokażę wam, co już mam spakowane. W sensie tak mniej więcej. Mam buty, kolce i ciuchy. Sportowe, niesportowe. Ja ogólnie nigdy tego jakoś super nie układam, bo to i tak mi się zawsze rozwali w tej walizce. Dzisiaj już nic nie będziemy ciekawego robić, jedynie będziemy iść spać zaraz, więc yy, jutro zabieramy was ze sobą na siłkę. Jutro robimy siłownię. Tak, jutro robimy siłownię, ja idę na paznokcie, nie będę miała takich parówek jak mam teraz.
<laughs> Także no, a w czwartek już jedziemy na Mistrzostwa Polski. Także dobranoc i widzimy się jutro.
Witam Was kolejnego dnia. Ola jeszcze śpi, więc postanowiłem przejść się do sklepu, bo i tak wstałem wcześniej, wyjątkowo. Robimy jajecznicę ze szczypiorkiem, oczywiście na masełku, jak jajecznica tylko na maśle. Do tego robimy bułeczki z zarąbistą szynką, kurczak gotowany i do tego robimy guacamole. Także zapraszam Was, lecimy. I co, guacamole mamy wstępnie gotowe. Wystarczy, żeby to pomieszać z cebulą i pomidorkami. Moi drodzy, nasze śniadanie wygląda następująco. Jajecznica, bułka z guacamole, kawusia.
Ja dopiero co wstałam.
Słuchajcie, my byliśmy w sumie przed chwilą w drodze na trening. E, ustaliliśmy, że zrobimy siłownię z trenerem na A W F-ie. Natomiast nastąpiła mała zmiana planów, e, ponieważ e, tak jak zawsze jedziemy na A W F no z dwadzieścia trzydzieści minut, trzydzieści minut jak są korki obwodnicą Trójmiasta, to dzisiaj jest jakiś istny Armagedon yy, i pokazało nam, że będziemy jechać, uwaga, godzinę, bo jest jakiś gigakorek po prostu, ale masakra po prostu.
A jest godzina jedenasta. jedenasta, gdzie to nie jest w ogóle jakby, wiecie, taki pik korków tutaj w Trójmieście, co nie? Więc ja nie wiem, co się dzisiaj dzieje.
No, więc stwierdziliśmy, że zawracamy i poczekamy chwilę i jedziemy na Just Gym.
Idziemy na spacer. Jest fest gorąco, jest z trzydzieści stopni odczuwalne w Gdańsku. Ale to dobrze, w końcu, bo poprzednie tygodnie były...
Zimne fest. Nie fajnie było, no.
Mhm. Była masakra, nie dość, że wiało, to jeszcze...
Było zimno po prostu i ponuro. Wyciągnęłam Damiana na lody, <laughs> bo jest tak gorąco. My jeszcze mamy pokój na poddaszu i jeszcze słońce jakby świeci nam centralnie jakby na nasz pokój i po prostu tam jest taka patelnia, że to jest dramat. No więc wyszliśmy właśnie, e, najpierw w sumie idziemy do Rossmanna kupić takie ostatnie rzeczy, które potrzebuje, jakby potrzebujemy e, na nasz jutrzejszy wyjazd. E, no i potem idziemy na lodziki, żeby się ochłodzić. A, zrobiłam paznokcie. Zobaczcie, jakie piękne.
Wyszliśmy z Rossmanna. Mamy całą siatkę zakupów. <laughs> Wydaliśmy praktycznie dwieście złotych chyba.
No, prawie dwieście złotych. Ale no bo kobiety zrozumieją, jak to jest. Przychodzisz po, załóżmy, ja szłam tam po dwie rzeczy. Wyszłam, z o wiele wie- więcej mam tych rzeczy w tej siatce. No bo kurde, wiecie, wchodzę i na wejściu mam od razu takie nowości są teraz, podróby tych Brazilian, coś tam. Jezu, zapomniałam, jak się... Pokażę wam. Patrzcie. Dziewczyny ogarną, o co chodzi. O! To, co nie? To tak pięknie pachnie. Ja to tylko powąchałam. Wszystkie powąchałam, ale to pachnie wanilią i kawą trochę. A ja tak kocham wanilię, co prawda nie taką chamską wanilię, ale ta akurat jest taka idealna. No i przy okazji, wiecie, jak tak sobie kursowałam, to zdałam sobie sprawę, że trochę więcej rzeczy by mi się przydało i mi się kończy, więc tak oto właśnie wyszłam e, o dwieście złotych e, mniej w portfelu mam teraz po tej wizycie w Rossmannie.
Tak jest.
A Damian e, kupił sobie rzeczy za trzydzieści pięć złotych.
Tak. Kupiłem szampon do zło-, do... Kupiłem szampon do włosów.
Tak, no, dokładnie.
I to wszystko w sumie z moich zakupów. Mamy lody.
Dwa. To jest, sorbety to są. To jest mandarynka Damiana, a ja wziąłem sobie mango. Ja już posmakowałam oczywiście, zarąbiste są takie idealne, wiecie, yy, orzeźwiające. A, już mi kapie. Musimy wam powiedzieć bardzo ważną rzecz.
Rozstaliśmy się.
Jezus Maria. Jesteśmy już w domu. Mm. Ja idę się zaraz pakować. E, zaraz zrobimy też ciasto na pizzę.
O no. Ja idę w sumie robić ciasto na pizzę, a Damian idzie się pakować, bo ja już jestem spakowana, tak jak wam w sumie mówiłam wczoraj.
To by było na tyle w tym vlogu. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym, już typowo z Mistrzostw Polski.
Tak jest, trzymajcie za nas kciuki.
Także trzymajcie kciuki. Na razie.